Cześć wszystkim, z tej strony Michał, witajcie na kanale Klocki z Zapałem. Dzisiaj zapraszam Was na pierwszy odcinek budowy nowej makiety z Olafem. W końcu przyszedł czas na makietę, na którą czekałem najbardziej, czyli na dom Olafa. Jako że nasz dzielny wiking jest jarlem, to największy i najbardziej okazały dom w całej wiosce jest właśnie jego. Ja wstępnie przygotowałem sobie już fundamenty przed odcinkiem i dzisiaj wyjątkowo nie będę rozrysowywał planu, ponieważ zdecydowaną większość makiety zajmie jeden budynek. Już nawet mniej więcej zaznaczyłem sobie, gdzie będzie stał. Zapewne dziwi Was ten kształt, który tutaj zrobiłem, ale jest on spowodowany tym, że będę chciał cały budynek ustawić pod lekkim kątem, ale zanim przejdę do samego domu, to w pierwszej kolejności zajmę się terenem oraz ramką.
Ok, cała podstawa razem z ramką jest już gotowa. Ja poza kamerą dodałem jeszcze czarne tile na wszystkich bokach makiety oraz dodatkowe szerokie tile, które będą pod podstawą samego domu i to właśnie nią zajmiemy się teraz. Początkowo miałem pokazać Wam cały proces montowania tej kamiennej podstawki pod dom, ale było przy tym na tyle dużo prowizorki dłubania, że postanowiłem przygotować ją wcześniej. I o ile środek nie jest skomplikowany, bo w dużej mierze to same kolorowe briki i plejty, no to w przypadku boków miałem już sporo zabawy. Oprócz muru dodałem tutaj kilka skałek i to właśnie przy nich było najwięcej dłubania, ale ostatecznie jestem zadowolony z tego, jak to wyszło. Dajcie znać w komentarzach, co Wy o tym myślicie. I jako że nie pokazałem Wam tego etapu budowania, to przynajmniej nagram i wrzucę do filmu wykończenie całości tajlami.
Ok, tajlowanie postanowiłem dokończyć już poza kamerą, żeby totalnie Was nie zanudzić. Tak jak widzicie, cała podłoga jest już zrobiona. Jedno pomieszczenie, które pełni rolę przedsionka, jest wyłożone innym kolorem, co ma w pewien sposób odwzorowywać kamienną posadzkę. Oprócz samych tajli dodałem też trochę plejtów, bo w tych miejscach będzie stało wyposażenie domu, czyli jakieś ławy, stoły czy chociażby beczki. No i nie mogłem się powstrzymać i dodałem kilka detali przy jednym i drugim wejściu, plus na środku ustawiłem figurkę wikinga dla skali. Teraz muszę tylko przymocować wszystko do podstawy i widzimy się za chwilę.
Ok, pierwszy etap jest już za mną. Co prawda całość wygląda jak pustynia, ale spokojnie, dodam tu jeszcze inne kolory. Zastanawiam się po prostu, czy dać tutaj śnieg, czy może jednak trochę zieleni. W następnym odcinku na pewno teren będzie już bardziej urozmaicony. Pomyślałem sobie też, że w tym rogu zbuduję jakiś mały domek, albo będzie to chatka, albo może jakiś magazyn. To już czas pokaże, ile klocków mi zostanie i przede wszystkim co bardziej będzie mi tutaj pasować. Dajcie znać w komentarzach, jak podobał się Wam dzisiejszy odcinek. Ja jak zawsze dziękuję za wszystkie suby, lajki oraz komentarze i do zobaczenia w kolejnym odcinku.